Ostatnio oglądałem e, taki film o świętym Janie Pawle drugim, Apartament. E, były tam pokazane unikalne zdjęcia e, z jego wypraw w góry i krótkie jakieś takie filmiki. E, może ktoś oglądał, więc wie, o czym mówię. E, Jan Paweł drugi, mimo iż tak cierpiał, był schorowany, jednak chodził po tych górach wytrwale. Nawet e, kapelan mu zabraniał, Stasiu mówi do Ojca Świętego, ale ojcze, już nie chodźmy tak daleko. Stasiu, chodź, chodź, musimy dojść. Tak. I teraz wam chcę zaśpiewać właśnie to, co papież też lubił, takie pastorałki góralską pastorałkę. Pamiętam ją z dzieciństwa, śpiewaną przez wiernych w kościele moim parafialnym. Ale to jak mężczyźni zaśpiewali po lewej stronie, kobiety po prawej stronie, taki był zwyczaj, że tak się w kościele siedziało, a nie pomieszane kobiety z mężczyznami, tylko były odpowiednie strony dla mężczyzn, dla kobiet. Jak zaśpiewali, to się trzęsły mury. No dzisiaj próbowaliście, ale słabiutko. Więc ja wam zaśpiewam teraz taką właśnie nie kolendę, ale pastorałkę góralską. Hej, z ponad regle turnice, hej, leci z nieba granie. Hej, przy tej pięknej muzyce, hej, ładne to śpiewanie. Kiej anioły zaśpiewały Gloria, Gloria. Ruszył lud podhalski cały, z nimi ja, z nimi ja. Królu na ziemi i w niebie, nas wiekuisty Panie. Hej, przyszliśmy haw do Ciebie, hej, wszyscy Podhalanie. Serca nasze Tobie w darze składamy, składamy i na kobzie, na fujarze zagramy, zagramy.
Spójrz na naszą gromadę, na twarde nasze życie. Jak żyć nam, trza daj radę i łaski zlej obficie. My będziemy stać przy Tobie jak granit, jak skała, by Ci chwały w każdej dobie pieśń brzmiała, pieśń brzmiała. To wszystko.